Pan Zbigniew Zaręba, jego luzak Karol Zaręba, Hania i Halsa, a przygotowuje się Dariusz Ignasiak. Witam serdecznie. Pan Zbigniew Zaręba, sygnał gwizdkiem. Hania i Halsa. Reprezentują Łąkie. Hania Halsa, Zbigniew Zaręba i Karol Zaręba jako luzak na parkurze dzisiejszego Święta Konia w Jabłonnej. Proszę Państwa, bryczka długa, długi dyszel. Jest tym zawodnikom zdecydowanie trudniej. Konie dosyć długo upięte, a i tak jest na razie bardzo dobrze. Luzak wyraźnie tutaj instruuje powożącego, podpowiada mu.
Dobra, dobra.
Proszę, i srokacz bardzo dobrze tutaj się sprawdza. Pan Zbigniew Zaręba w tej chwili wjeżdża do stodoły, zaciska zęby, przytrzymuje trochę konie, żeby nie wyjechać na wprost, ale udało się. Delikatnie ruszony wałek słomy, ale za to nie ma punktów karnych. Minuta czterdzieści.